Dominik Wardzichowski, cześć, witajcie w nowym odcinku programu Dogrywka w sport kropka p l. A dziś moim gościem jest Tomasz Sokołowski, były reprezentant Polski i były piłkarz Legii Warszawa. Witam.
Dzień dobry.
Rozumie Pan argumenty kibiców Legii Warszawa i ten protest skierowany przeciwko Dariuszowi Mioduskiemu?
To znaczy od prezesa zależy najwięcej w tym klubie. No, Legia, kibice chcą, żeby Legia była w Europie, liczyła się w Europie, grała w europejskich pucharach, a przez ostatnie lata tego nie ma. W ostatnim sezonie stracony tytuł Mistrza Polski. Przyzwyczaiła Legia i kibiców, rozpieściła może pod względem zdobywania Mistrzostw Polski, też i gry w Lidze Mistrzów, w Lidze Europy i, i kibice no, domagają się jak nikogo, jak od prezesa, który tutaj ma budżet, dysponuje pieniędzmi, raz większymi, raz mniejszymi i chciałoby się, żeby Legia grała no, na miarę takiego wielkiego klubu, jakim jest w Polsce.
A zgadza się, mhm. A zgadza się Pan z tym argumentem, który chyba najmocniej wybrzmiał podczas meczu z Le-, podczas meczu z Lechem Poznań, że Legia Warszawa stała się przeciętniakiem?
No na pewno, ale ja bym tutaj też argumentował to, że częste zmiany trenerów, duża rotacja też zawodników w składzie, bo odchodzą, przychodzą i to też nie powoduje, że jest stabilność w zespole. Ale to też władze klubu mają z prezesem, z dyrektorem sportowym, z trenerem, którego zatrudniają, mają na to wpływ, jak będzie prowadzona drużyna, jak, w jakim kierunku będzie szła. Ale ostatnie, no właśnie, utrata Mistrzostwa Polski, brak europejskich pucharów, no coraz mniej wpływów do budżetu, do klubu, tak? I, i są te, te, i są te problemy. A teraz też nowy sezon, a co Vuković został jakby na nowy sezon trenerem po poprzednim sezonie, tak? Dano mu prowadzenie tej drużyny i też liczono, że da sobie radę.
A daje sobie radę?
Trudne ma momenty, trudne ma momenty, to trzeba przyznać, tak? Legia na pewno rozczarowuje, to trzeba, przy-, to trzeba powiedzieć otwarcie, nie gra na miarę swoich możliwości, potencjału tych zawodników. I, ale może potrzeba...
Chyba takim dobrym przykładem jest Arvydas Novikovas, który wydawało się, że będzie gwiazdą Legii Warszawa, a ten początek ma bardzo słaby. Ten może mecz z Lechem Poznań, w którym on gdzieś miał, no w końcu pojawił się taki impuls w jego grze, że być może to może być zawodnik, który da Legii więcej. To samo chyba można powiedzieć o Pawle Wszołku, który dobry debiut zaliczył w tym meczu z Lechem Poznań.
To znaczy, ja bym powiedział, ten debiut poprawny, bo po tym rozbracie z piłką i bez klubu od lipca i można powiedzieć, że tak, i indywidualne, indywidualne treningi dalej, żeby podtrzymywać to szukanie klubów, no na pewno tutaj nie budowało tego formy, ale zdecydował się wrócić do Polski, zdecydował się na Legię.
Mhm. Od maja tak naprawdę, bo tam ten pierwszy...
Legia też liczy na to, że im, że im pomoże tutaj w grze, żeby... Bo tutaj jest problem na, na skrzydłach. To, co wspomniałeś o Novikovasie, no i trener, i klub, i chyba sam zawodnik też liczył, że zrobi krok do przodu, że to będzie właśnie Większy klub od Jagiellonii, z całym szacunkiem, że poczyni postępy, ale w tej grze na razie tego nie widać. Patrząc na jego potencjał, tyle co dał Jagiellonii, że stać go na pewno na lepsze granie, ale całej Legii, całej drużyny, ja bym powiedział. Novikovas, jak będzie Legia dobrze grała, to i Novikovas się na pewno tam wpasuje, może być w słabszej dyspozycji, jeszcze tego zgrania, zrozumienia brakuje, bo co innego kilka lat w graniu w Jagiellonii, tak, z zawodnikami, a tutaj ma po prostu, wszystko jest nowe dla niego i musi się w tym znaleźć. I inaczej wszyscy podchodzą do, grając przeciwko Legii, a co innego przeciwko Jagiellonii. On musi sobie z tym poradzić.
A tak długa adaptacja tych nowych zawodników to gdzieś jest problem też trenera, który jednak ma doświadczenie piłkarskie, ale to tre- tego trenerskiego doświadczenia brakuje Vukovićowi i to chyba widać było szczególnie w tych pierwszych meczach.
Znaczy może tak, na pewno tego doświadczenia brak, no ale też i pokazuje na przykład ten ostatni mecz, no, jak on żyje na ławce, jak reaguje na to, co się dzieje na, na boisku poprzez zmiany, ile one dały. Także mamy tutaj obraz w tak trudnym spotkaniu. Media wszystkie i radiowe, czy tutaj i piśmienne rozpisywały się na tym, że to może być jego ostatni pożegnalny mecz, że grał posadę. I to też jest takie chyba troszeczkę niezrozumiałe tego wszystkiego, ale to media mają to do siebie, że no właśnie, podteksty różnego rodzaju, że tak może być, ale on w sportowy sposób zareagował idealnie, że ma jakby na, na to, co się dzieje na boisku, reaguje, wie, jak drużyną zarządzać i to pokazał ten mecz, czyli oczywiście jeden mecz nie wróży, że Legia będzie znowu wejdzie na właściwe tory, tak, tylko musi być prawo seriu, bo jeszcze wspomnę wcześniej, Legia przegrała z Lechią Gdańsk, z Piastem, gdzie nie była słabym, słabszym zespołem, ale takie spotkania musi wygrywać z takimi drużynami, które się liczą, są w czołówce. Oczywiście Piast mistrz Polski, ale wiemy, jak się osłabił, tak? To już nie jest, to już nie jest ta drużyna, a Legia tam przegrała dwa zero.
A te dwie poprzednie porażki przed tym meczem z Lechem Poznań, to właśnie pan powiedział o tej krytyce trenera, o tym, co się dzieje wokół klubu, to pokazuje, że w Legii ta presja cały czas jest na najwyższym poziomie?
Na pewno jest. Jest i oni się, muszą się z tym zmagać, tak? Ale dobrym tego przykładem jest yy, transfer Gwili, który się wpasował, wkomponował i jest mocnym punktem te, tego zespołu. No i też miałem obawy przed tym spotkaniem, brak jego. Praktycznie wszystkie stałe fragmenty to on, on jakby był tym wykonawcą i Legia miała z tego tytułu sytuację i strzelała bramki. I wiem, jakim jest zawodnikiem, ile daje jakości, ale dobrym zaskoczeniem było nowe ustawienie dla Luquinhasa. I to chyba to był, to był klucz do tego, plus zmiany.
To też było widać, że defensywni pomocnicy Lecha Poznań nie nadążali za Luquinhasem. On im uciekał, tylko z tym piłkarzem jest jeden problem, że on jest szybki, ale nie ma kompletnie strzału.
Nie ma, nie ma strzału, pracuje nad tym, czy pracuje nad wykończeniem, nad dograniem sytuacji do partnerów, ale to, co wspomniałeś, no, był nieuchwytny dla nich, tak? Zwinny, szybki i nie mogli sobie poradzić. Ale to Lech otworzył to spotkanie, i... ale z gry, patrząc na przebieg spotkania, to Legia gdzieś w moim odczuciu miała tą jakby taką przewagę piłkarską, tą jakościową. Brakowało tego może wykończenia, a to później jakby to był taki moment, że właśnie ta stracona bramka plus to, że musiał trener Vuković zareagować, no, doprowadziło do tego, bo może byśmy się nie doczekali zmian, albo później by były, może byłoby za późno, a tak no stało się tak, jak się stało. I Lech wydawało się, że to spotkanie ma gdzieś pod kontrolą, strzelając jeszcze bramkę, że będzie się czuł pewnie na Łazienkowskiej, no stracił, stracił wszystko.
Nie ma pan wrażenia, że Legii brakuje takiego piłkarza, jakim był Carlitos, który potrafił uderzyć z dystansu, który gdzieś wracał się do środkowej strefy boiska, pomagał w rozegraniu, bo patrząc na to spotkanie z Lechem Poznań, ta dominacja Legii była momentami absolutna. Lech zagrał bardzo słabe spotkanie, ale brakowało tego piłkarza, który gdzieś potrafiłby wykończyć tę sytuację. Jose Kante chyba nie do końca wywiązał się z tej sytuacji, dopiero wejście Jarosława Niezgody ożywiło grę Legii Warszawa.
Troszeczkę mam odmienne zdanie co do na przykład do Kante, bo to jest taki napastnik, który potrafi się utrzymać przy piłce, jest bardzo mobilny, silny jest, także ciężko mu odebrać piłkę, dobrze się zastawia, szuka gry kombinacyjnej, ma i przestrzeni, wychodzi na piłek, piłek prostopadłych, wycofuje się. Także jak on będzie częściej, będzie trener Vuković, czy on będzie w dobrej dyspozycji, to na pewno dużo, dużo da, bo wiemy, że ten zawodnik już za poprzedniego trenera, jak przychodząc rok, rok wcześniej do, do Legii i później zmiany trenera, to nie dostał tyle szans i w, i w zimę był wypożyczony, czyli de facto musi pracować na swoje. Yy, ale ten mecz pokazał, że no, jest tym napastnikiem, z którego Legia może mieć pożytek. Oczywiście też napastnik żyje, żeby mu dostarczać piłkę, tak, w pole karne, ale i też Legia na tym pracuje, dlatego był transfer Wszołka, żeby te boki były, tak, bo i Nowikowa, wiemy, co tu wspomniałeś, i Noć, to nie dają tej jakości. Luquinhas, to co wspomniałeś na tym boku, yy, był kreatywny, robił dużo zamieszania, ale z tego też nie wynikało yy, żadne statystyki, czy asysty, czy podania, czy dośrodkowania, gdzie zawodnicy mogliby wykończyć, czy sam by mógł wykończyć. Teraz z konieczności troszeczkę, bo i kontuzja tutaj Gwili, musiał trener i, Ka i Cafu, musiał trener tutaj poszukać innego rozwiązania. Nie zdecydował się na dwójkę napastników, szuka cały czas jakby takiego balansu między właśnie pomocą a atakiem.
Wspomnieliśmy tutaj długą listę minusów Legii Warszawa, ten słaby początek sezonu, krytyka ze strony kibiców, krytyka ze strony mediów, ale jest chyba jeden taki duży pozytyw w pracy Aleksandra Vukovicia, czyli wprowadzanie młodych piłkarzy. Tutaj Rosołek, absolutny bohater meczu z Lechem Poznań. Pan dostrzega taką dobrą pracę Akademii Legii Warszawa, że to może być gdzieś ta perspektywa, o której mówi Dariusz Mioduski, bo on mówi o perspektywie kilku lat, kibice domagają się wyników już teraz. To może być gdzieś taki promyk nadziei dla Legii Warszawa na przyszłość?
To chyba się z tym Legia liczy, bo ma mocną, prężną akademię i teraz jest ośrodek budowany, niedługo ma być oddany, że, że to będzie taki fundament pod to, żeby właśnie ci chłopcy, trenując w tej akademii, widzieli jakby swoją przyszłość w, w pierwszej drużynie, tak? I, i z czasem, żeby ci zawodnicy dostawali więcej, większy, więcej szans, ale oni muszą sami zapracować, to jedno. Trener też musi widzieć i to widzi, kto jak nie lepiej, jak, jak Aco Vuković, który w tym klubie spędził trochę e, lat i wie, na czym polega, jak ten młody chłopak, czego potrzebuje tak naprawdę. I stopniowo, stopniowo dostają szansę ci chłopcy, aczkolwiek to nie jest tak, żeby od razu wrzucić ich, bo też musi dobrze drużyna funkcjonować, bo ten chłopak jest rzucony na głęboką wodę i on musi mieć wsparcie od całej drużyny, żeby ta drużyna dobrze funkcjonowała i w ten, w tym momencie ten młody chłopak, czy to będzie Praszelik, czy Rosołek, czy inni zawodnicy, będą mogli być wkomponowani w to, bo w Lechu wiemy, jest kilku i, i bodajże chyba po tym meczu na koniec było ośmiu zawodników młodzieżowców, to też pokazuje, tak? Ale później ta Legia zdominowała tych, tą, tego Lecha, gdzie teoretycznie więcej tych młodzieżowców było w składzie. Nie zapomnijmy o Majeckim, tak? Który gdzieś tam już był brany.
No to już jest jego tak, patrzymy o takiej klasie zawodnik, że, że nawet nie rozpatrujemy go w kontekście młodzieżowca, ale to dopytam o tych młodzieżowców, bo w Polsce jest też dyskusja.
No a to już taki, to już... Tak, tak.
Gdyby nie przepis, to ci młodzieżowcy graliby pana zdaniem w takiej liczbie, jakiej grają teraz?
Chyba nie. Tak mi się wydaje, że na dzień dzisiejszy zawsze to jest to, że jest gdzieś ryzyko, tak, u tego młodzieżowca, aczkolwiek na, na tych właśnie młodzieżowcach najwięcej kluby zarabiają, bo oni im, to nie mówię, że to Rosołek ma osiemnaście lat, żeby od razu wchodził do pierwszej drużyny, musi sobie na to zasłużyć, tak? I musi okrzepnąć do tego, musi być przygotowany i mentalnie, i fizycznie, żeby sobie poradzić. Fajnie, że zadebiutował, fajnie, że strzelił bramkę, ale to dopiero jest, możemy, już takich wielu było, nie tylko w Legii, ale w innych drużynach, że gdzieś był debiut nawet bramką czy dobrym, dobrą grą, a później gdzieś nie było poparte tego ciężką pracą. Może trener się zmienił, przyszedł następny i pewne okoliczności spowodowały to, że ci chłopcy nie dostają szans. Ale zauważmy to ja też, że nie pierwszy rok, bo jak on jest teraz młodzieżowcem, bo teraz bodajże jest dziewięćdziesiąty ósmy rocznik chłopców, którzy są ostatnim rokiem tego młodzieżowca. Jeżeli on teraz będzie dostawał te szanse swoje, a za rok on już nie będzie młodzieżowcem. Czy on się obroni? On wtedy musi się obronić tak naprawdę. Oczywiście najlepiej jakby już w pierwszym roku mocno miał pozycję, a w drugim roku musi się obronić, bo na jego miejsce będzie miał trener może dwóch, trzech zawodników. Teraz może ma młodzieżowca, ale słabszego.
Czyli tak podsumowując, pan jest zwolennikiem te wprowadzenia tego, tego przepisu, to, że on został wprowadzony do Ekstraklasy?
Znaczy to też yy, Zmusza kluby do pracy jeszcze większej z młodzieżą, do szukania tych młodych talentów i to nie musi być jeden, dwóch, może trzeba być trzech, czterech. Też myśląc o tym, o ich rozwoju, może wypożyczanie do niższych klas rozgrywkowych, bo to i w Legii, i w Lechu, i w innych się dzieje, że dostają szansę, wiadomo, więcej dostanie może szansę gry w drugiej lidze czy w pierwszej lidze niż w Ekstraklasie i że później ci chłopcy wracając, to są już ograni, tak? I już są przygotowani na te wyzwania.
Dziękujemy za dziś. Dominik Wardzichowski, Tomasz Sokołowski, a na następny odcinek programu Dogrywka w sport kropka p l zapraszamy za tydzień.
Dziękuję.